Cześć, witajcie w walce o trzecie miejsce w walkach książek. Teraz jest to Lewandowski, który walczy z Mbappe, bo obaj przegrali w półfinałach. No to przechodzimy do pierwszej rundy, a jest to okładka. A okładkę myślę, że wygrywa Lewandowski, bo on tutaj jednak widać go trochę bardziej niż Mbappe, bo Mbappe ma więcej cieni, więc pierwszy punkt dla Lewandowskiego. Druga runda to okładka z tyłu. A z tyłu myślę, że lepszą okładkę ma tym razem Mbappe, bo on z tyłu tutaj jest większy niż Lewandowski, więc jakby no więcej można się dowiedzieć, jak wygląda, jak ktoś go nie zna. Więc jeden punkt dla Mbappe, jest jeden jeden, a trzecia runda to cena. Cena książki Lewandowskiego to czterdzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a cena książki Mbappe to trzydzieści siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc niższą cenę ma Mbappe i on wygrywa, więc jest dwa jeden. I teraz sprawdzimy sobie rok wydania. Rok wydania u Lewandowskiego to dwa tysiące dwudziesty czwarty, a rok wydania u Mbappego to dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc jest dwa dwa i wprowadzamy punkt dodatkowy, czyli tą ich podstawową historię i kto ma dłuższą. A dłuższą ma i lepszą myślę, że ma Lewandowski, więc trzeci punkt dla niego jest trzy dwa i wygrywa Robert Lewandowski. A ja zapraszam Was do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Pa!